Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek kampanii Ma Teng w Total War Trzech Królestwach. Stała się rzecz straszna, Hedong został zajęty, królestwo Song wdarło się tutaj bez problemu. Dwie pełne armie, naprawdę spora ilość elitarnych jednostek, więc jest źle, jest źle po raz kolejny, ale oczywiście już jakieś środki zaradcze podjąłem. Przede wszystkim, no tak, straciliśmy tu całą armię, więc musiałem obsadzić stanowiska na dworze, yy, czyli najwyższego dowódcę yy, i administratora. Tutaj wsadziłem Baoxuna, on jest w jakiejś armii, nie wiem nawet, no jest strategiem po prostu, nigdzie się nie wyróżniał w sumie, więc nawet nie wiem dokładnie, jak go miałbym opisać. Hu Feng z kolei to awangarda, on podczas tej ostatniej bitwy spisał się nieźle, bo prowadził kawalerię, jakby nie patrzeć, to po pierwsze. Po drugie jest w armii Hualanli, także on też tutaj już jakiś czas trochę dowodził, także stwierdziłem, że na, za, na najwyższego dowódcę można go spokojnie mianować. Także, także no, zapełniłem tak jakby te stanowiska dworskie. Tutaj Hualanli ogólnie zniszczyła, zniszczyła armię, no ta, ta tutaj oni byli w zasadce, pokonaliśmy ich, ale musieliśmy ich jeszcze dojechać, zrobiłem to. No i teraz właśnie wracam tutaj do, do mojego małego miasta, żeby ewentualnie wesprzeć Matenga, który no ma też spore problemy, bo jeżeli te, te armie ruszą na północ, to będziemy mieli naprawdę ciężką sytuację.
出 征数日，今日 始归。
Dalej, zwerbowałem armię kolejną, bo oczywiście straciliśmy tutaj jedną na południu, tak jak mówiłem, więc musiałem w zastępstwo coś dowerbować.
居安 思危，退
No i tak, tutaj dowodzi zasadniczo, on w sumie bardzo zadowolony, powiem szczerze, nieźle, to jest imponujące.
大人有何吩咐？
Dowodzi Cheng Ji, on był już wcześniej w naszej frakcji, z tego co mi się wydaje, tak, on jest notabene ekscelencją, także jeden z naszych najbardziej elitarnych szlachciców, tak bym to ujął. Ranna w bitwie, okej. A, czyli on przeżył bitwę, okej. On w takim razie przeżył bitwę, był tutaj i przeżył, na szczęście. Mm, także tyle dobrego, bo mielibyśmy kolejne stanowisko do obsadzenia. On, ten Cheng Ji cały, on ma sześćdziesiąt jeden lat, więc jest starawy niby, mm, ale zasadniczo no, na dowódcę nadaje się doskonale. Do tego dorzuciłem mu strażnika, Kui Yangmeng.
登峰造极，则 此心已矣。
I ona miała sporo, sporo właśnie jednostek, też jest na piątym poziomie, jest naprawdę przyzwoita, zadowolenie też spore.
大 人有何吩咐？
Do tego jeszcze czempion, zadowolenie także przyzwoite, też miał całą armię, nie, on miał tylko dwa oddziały, ale dorzuciłem jeszcze włóczników i tych włóczników z tarczami. Także no czekamy, aż ta armia się zbierze, aż ta armia się dorekrutuje. Mamy w tym momencie dwadzieścia dziewięć tysięcy, dwa tysiące trzysta przychodu. Co dalej? Ta armia, która teoretycznie miała bronić tyłów, dorekrutowałem tu jeszcze jednego gościa, Lu Ai, i, i razem z nim właśnie także ruszam z tą armią w kierunku tutaj za góry, mówiąc krótko.
挽 歌欲射，则屏息。
Na, na ten jakby, nie wiem, front wschodni, coś takiego, za góry, za góry. No i jakoś oczywiście z tym królestwem Song trzeba sobie będzie poradzić, no i z tymi wszystkimi innymi frakcjami, które są tutaj dookoła, bo zasadniczo to nasze główne państwo, ono jest bezpieczne. Znaczy nie do końca, bo stąd oczywiście mogliby przepłynąć gdzieś tu atakować Anding, czy to Xihe, czy jakkolwiek to się tam czyta, No, mogliby, ale przypuszczam, że jednak tego nie zrobią, bo tu, tu byłoby, byłoby sporo kombinowania, więc raczej będą atakować gdzieś tutaj na te nasze świeże prowincje. Także no, z księstwem Han te układy, mm, Shuhan, z księstwem Shuhan te układy nas zabezpieczają w jakimś stopniu. Zresztą jest to księstwo naprawdę imponujące, jeżeli chodzi o rozmiar, powiem szczerze. Mm. Królestwo Song, ono nie jest takie duże jak księstwo Shuhan, tylko Królestwo Song ma, ma mnóstwo wasali, patrzcie na to. Wojna. Nie wiem, kiedy to wybuchło, to jest dobre pytanie, nie mam pojęcia, kiedy to wybuchło. Gongsun Zan, Królestwo Song, Kongron, Zhangyan, Gaogan, Hantong. A no właśnie, mamy tych wojen sporo, więc musimy, no ja myślę, że w tym odcinku nie oddamy nawet tury, nawet jednej tury nie oddamy, bo trzeba się po prostu tym zająć, no koniec beztroskiego podbijania, trzeba wreszcie zacząć ogarniać sytuację i zasadniczo, bo nie skończyłem mówić o armiach, mamy tutaj trzy armie, one się oczywiście jeszcze kompletują, zdekompletowane są, jest tutaj czwarta i cały czas się zastanawiam, czy przypadkiem nie dowerbować piątej. Mm, mamy tu jeszcze Maranga, to jest jeden z moich dziedziców, on zasadniczo może, może ewentualnie dowodzić kolejną frakcją, kolejną armią i myślę, żeby tu w Anding, żeby to zrobić, żeby zrekrutować kolejną właśnie armię. Zwiększymy może spichlerz. Żarcia mamy pod dostatkiem. Zwiększmy to. Także myślę, że to jest dobry pomysł, bo mamy naprawdę sytuację dosyć ciężką. Nie, nie mogę. Ajajaj. Limit wystawiania w tym sezonie. Okej, czyli nie mogę na razie niczego dowerbować. Muszę się z tymi czterema armiami jakoś, jakoś uporać. Okej, niech będzie. No mamy sytuację też trudną ze względu na ład publiczny. Mamy no spore niedobory, tylko w Taiyuan. Gdzie to jest? No tutaj mamy po prostu kilka armii, dlatego ład publiczny jest w miarę sensowny. W Xihe też minus jeden tylko. Jincheng. W Hanzhong nawet mamy choroba problemy, a w Wudu? W Wudu dwadzieścia cztery minus siedem, no spore problemy. Populacja. Populacja się kurczy chyba ze względu na wojnę, tak mi się wydaje, za, ze względu na rekrutowanie armii. Hmm, dlatego no, no są problemy, są problemy. Przydałaby się naprawdę jeszcze jedna armia, która nawet jeżeli by nie walczyła na pierwszej linii, to zabezpieczałaby jakoś tyły i no, opędzałaby się od tych żółtych turbanów. Bo to jest na pewno spory problem. Zrobimy tutaj te linie zaopatrzenia, żeby właśnie zwiększyć ład publiczny. W Wudu tymczasem ulepszymy sobie... To też zwiększy porządek publiczny. Ulepszymy sobie to. W Jincheng. Główne miasto, mamy sporo żarcia, możemy teoretycznie, ale nie, chyba zrobię to. Wpływy z handlu, dochody z handlu. Dochody się przydadzą, bo no, szykuje się gruba wojna. Tutaj tymczasem zrobię... A nie, nie mogę linii zaopatrzenia zrobić, więc... Konni zbieracze... Do porządku publicznego. Tak, wszystko co zwiększa porządek publiczny, to się bardzo przyda, wydaje mi się.
To się bardzo przyda. Tutaj też linię zaopatrzenia robimy oczywiście. I w Anding, w Anding już coś się robi, czyli wszędzie chyba coś tam zaczęliśmy robić. W Yanmen jeszcze, jeszcze nic, ale to jest, to jest ten nowy region. No i zasadniczo tu niewiele mamy w tym Yanmen, bo to mamy tylko... A nie, mamy miasteczko. Możemy ulepszyć miasteczko. Zróbmy to. Oczywiście. To mogę przebudować. Mam piętnaście tysięcy. Aha, bo budynek się już jakiś buduje.
大人有何打算？
Tutaj. Nie rozbuduję tego. Aha, bo coś, coś się już robi. Dobra, coś się już robi. Niech będzie w takim wypadku. Gdzieś jeszcze coś mogę? W Anding. Mogę coś w Anding zrobić? Nie, nie mogę. Dobra, mniejsza z tym. E, Okej. No chyba będę... A nie, jeszcze nie mogę oddać tury. Znaczy mogę, ale jeszcze dochodzi jedna kwestia, o której wam nie wspomniałem. Tutaj wszystko poobsadzane oczywiście. Wszyscy coś tam robią, poza tym Marengiem, ale on będzie dowodził kolejną armią. Mai jest oczywiście dowodzi. Drzewo genealogiczne. Mai i Maren, Marang to są nasi dziedzice. Mai jest w tym momencie jakby dziedzicem frakcji. On ma lat w tym momencie dwadzieścia sześć. Marang ma dwadzieścia dwa. Zmieniłbym chyba na Maranga, zawsze ma cztery lata mniej, do tego jest strażnikiem, więc trochę bardziej bojowy, to mi trochę bardziej pasuje, ale na razie nie, na razie nie. Nic tu nie będziemy żadnych roszad wykonywać. Marang będzie coś robił. Rzecz w tym, że oni mają tu te serduszka, czyli ta postać może zawrzeć związek małżeński. To otwiera nam drogę do dyplomacji, tak mi się wydaje, że trzeba będzie jakieś związki małżeńskie pozawierać. Czy pytanie, pozostaje pytanie w takim wypadku, czy związanie się z księstwem Shuhan to pomysł dobry, na stałe? Myślę, że tak. Myślę, że w tej chwili to jest dobry pomysł. Że, że to jest dobre rozwiązanie.
别来无恙。
Wymiana terytorium. Aha, czyli w dwóch frakcjach nie ma postaci, które mogłyby zawrzeć małżeństwo, czyli nie zrobimy tego. Poprzyj niepodległość księstwa Shuhan, czyli czy oni są podlegli? Ożeż ty. Jak ja mam to sprawdzić, z kim oni... Nie mogę i tak tego zrobić. Czy oni są czyimś wasalem?
No chyba nie. Sojusznicy mieliby z nimi sojusz z wasalem zasadniczo, nie? Ja mam sojusz z księstwem W. Gdzie jest księstwo W? Ja nie wiem, tu się zdarzyły jakieś zdarzenia dyplomatyczne. Aha. Ja mam z nimi sojusz. Królestwo Song. No to jest problem, bo oni są nie dość, że pretendentami, mamy z nimi wojnę. E, księstwo W.
很高兴见到足下。
No małżeństwa z nimi nie zawrę, bo nie mają możliwości takiej. Przekształcenie twojej koalicji w sojusz wojskowy. Ja mam z nimi koalicję. Aha, bo to jest to księstwo, które się wcześniej inaczej nazywało. Ja miałem z nimi sojusz, rzeczywiście, koalicję właściwie. I mogę to przekształcić w sojusz wojskowy. Pytanie, jakie mają oni relacje z... z księstwem Szuhan? Dobre. A nie, to Ma Teng. Czekajcie, chyba tak jak zrobię. Jak kliknę to... Nie, z księstwem Szuhan mają takie sobie relacje, ale nie najgorsze. Pytanie, z księstwem W lepiej się dogadać, czy z księstwem Szuhan? Sam nie wiem.
欢迎，朋友。
Nie mogę poprzeć ich niepodległości, ale komu oni podlegają? To jest pytanie. Komu oni podlegają? Skoro są księstwem, to, to nie wiem, nie wiem. No wymiana ekwipunku i takie tam rzeczy to mnie nie interesuje, szczerze mówiąc. A zobaczmy jeszcze księstwo W. Czy z nimi jakieś tam będę mógł...
很 高兴与你见面。
Małżeństwa nie zawrę, wymiana ekwipunku, sojuszu. Mogę się przekształcić w sojusz wojskowy. Nie, księstwo W nie chce tego, więc... Podstawowy tryb dyplomatyczny. Nie wiem też, co to znaczy. Poproś księstwo W o wsparcie militarne. No, to tam jakieś podrzędne frakcje. Dobra, czyli ja tutaj za bardzo jakichś większych sojuszy nie pozawieram. Nie mogę ani, ani lepszych relacji sobie zrobić z księstwem Szuhan,
朋友，欢迎。
bo jestem w koalicji z księstwem właśnie, z tym księstwem na południu. Ewentualnie mógłbym opuścić tą koalicję i się dogadać z księstwem Szuch- Szuhan. Ale czy ja chcę to robić? Znaczy tak, księstwo W mi zasadniczo dużo nie pomoże. Ale plusem jest na pewno to, że ono toczy wojnę z królestwem Song, więc i graniczy z nim, więc teoretycznie jakieś plusy z tego są. A samo królestwo? No oni mają sporo wojen, ale patrzcie na te traktaty. I na wasali. Nie do wiary. Księstwo Szuhan jest ich wasalem nawet. O kurde.
Aż musiałem wody łyknąć. Oni pół Chin mają zwasalizowanych, no. To będzie ciężka wojna. To będzie ciężka wojna. Pytanie teraz mnie interesuje takie, czy mogę sobie z Zhangyanem, yy, mogę się z nim jakoś dogadać?
那就快点吧。
Księstwo W. Nie będzie tego. Koalicja yy, walki z ciemiężcą. Aha, ja będąc pewnie w tej koalicji wciągnąłem się do tej wojny z Królestwem Song. Także fajnie. Aha, oni tego nie poprą, czyli ja nie mogę z nimi z, z żadnego sojuszu zawrzeć, póki jestem w koalicji. Rzecz w tym, że jeżeli opuszczę koalicję, to nie pozostanie mi nic innego, jak uznanie tak naprawdę supremacji tego Królestwa Song, no bo poza, poza ty, tą koalicją wal, walki z ciemiężcą, no nawet księstwo Shuhan, mimo że jest potężne, ono jest i tak wasalem Królestwa Song, więc, więc jest ciężko, jest ciężko. Patrzcie na to, oni mają pół Chin zwasalizowanych. Wow. Nie wiem, czy to jest wykonalne, ale no oczywiście będziemy próbować. Mamy tu mnóstwo przeciwników, których trzeba by dojechać. I chyba jednak oddamy tą turę, chociaż myślę jeszcze nad tym jakimś związkiem małżeńskim, ale no z księstwem W nie mogę tego zrobić. Z księstwem Shuhan też nie, więc z kim? To jest pytanie, z kim w takim wypadku? Liu Yu. On pe... O nie, on nie jest wasa... Y... No szkoda, że nie pokazuje, jeżeli on jest czymś wasalem, nie? Tylko jeżeli ma wasali, no to mogę to zerknąć, ale... Bo czekajcie, zobaczę, z kim mam w miarę dobre relacje. Tu ktoś jest. Księstwo Shuhan. Aha, oni... Kurde, to jest potężne państwo. I poddali się wasalizacji królestwu Song. Dobra. Shihui. Okej, no dziwnie się nazywa, ale to nie moja wina. Mm. Mają z księstwem W partnerami handlowymi są. Opuścili naszą koalicję.
平定 天下，且看我等。
Można było dbać o to. No nie patrzyłem choroba na mapę i to, by, to, jest, to jest jednak błąd. Mm, uczyń y, Shih, y, Shihui swoim wasalem. O. Bardzo im się to nie podoba, ale to bardzo. Odległość przede wszystkim. Sojusze. Zaproś do koalicji. No okej. Księstwo W nie ma takiego w ogóle zamiaru ich zapraszać. Dostęp wojskowy, pakt o nieagresji. Mm, dogadamy się w tej sprawie, nie? Chcę polepszyć z nimi... A czekajcie, czy mogę w ogóle... Nie, no małżeństwa nie mogę zawrzeć z, ni z nimi, więc ciężko będzie tak naprawdę... Yy, chyba że mogę dać małżonki z mojej frakcji tym moim, moim ludziom.
Dobra, zaraz. Yy... Czy chcę z nimi naprawdę podpisywać ten pakt o nieagresji? I tak z nimi wojny teoretycznie miał nie będę, ale warto byłoby ich jakoś wciągnąć do tej naszej koalicji. Chociaż nie sądzę, żeby to było wykonalne. Cesarstwo Han. Hmm. Z kim ja tu ewentualnie się mogę jeszcze próbować dogadać? No W, księstwo Shuhan i, i, i tyle. Moje możliwości są mocno ograniczone w tym zakresie. Ewentualnie ta frakcja jeszcze mnie lubi, ale z nimi...
欢迎，请坐。
O! Aha, księstwo W oczywiście nie chce ich zaprosić do koalicji. Szacunek negatywny. To słabo, to słabo, bo mielibyśmy kolejnego sojusznika do walki z Królestwem Song. Ale z nimi może po prostu się dogadamy jakoś tak.
很高兴与你见面。
Uczyń swoim wasalem. To nierozsądna propozycja, no dobra.
我已迫不及待聆听足下佳言。
Małżeństwa z nimi też nie zawrę. Zaproponuję im dostęp wojskowy, żeby zacieśnić z nimi relacje.
甚善。
Tu mamy jeszcze księstwo W, okej. Tak mocno poszatkowane są te terytoria. Nie no, to też jest przyzwoite państwo, to Liu Yu. Dlatego nie chcą być naszym wasalem. Patrzcie na to, oni jednak no, mają kawałek terytoriów. Fajnie by było ich wciągnąć do koalicji, tylko z jakiegoś powodu mm, nie chcę tego W.
欢迎，请坐。
Stos- stosunki z proponującym. Mhm. Opinię o tym pomyśle. Szersze wpływy dyplomatyczne. Jakbym polepszył stosunki z nimi, z księstwem W, to może by się udało ich przekonać.
请讲，看 看 我们能 否达成一致。
Ale mam z nimi i tak niezłe stosunki. Zagrożenie strategiczne. Mogę im płacić albo im dać jakiś ekwipunek. Może im wrzucę te śmieci w sumie. Na co mi to? Czy to polepszy nasze relacje? Pewnie tak.
如此慷慨，我方定当接受。
Nieznacznie, ale jednak. Czy mogę jeszcze w jakiś sposób polepszyć nasze relacje?
很 高兴见到足下。
Koordynacja działań. Konfederacja. Poziom król muszę mieć. No nic, ja na razie tutaj wielkich cudów chyba nie dokonam, bo chyba że z Królestwem Song podpisać by, ale nie uda się podpisać sojuszu. Musiałbym opuścić koalicję.
快一点吧。
<laughs> Zaproszenie do koalicji, wroga zaprosić do koalicji. Patrzcie na to, to jest wykonalne. E, to jest wykonalne. Tylko pytanie, co się wtedy stanie? Czy, czy ich wasale też przestaną ze mną się bić? Nie wiem, na razie bym jednak pociągnął tą wojnę, spróbowałbym. I jeżeli się naprawdę nie będzie nam szło, no to wtedy ewentualnie zaprzestaniemy działań wojennych i tyle. I to wszystko. Dobra, no oddajmy tą turę wreszcie. Zobaczmy, jak się sytuacja rozwinie. No jednak no, coraz mniej państw na, na mapie. Dlatego mamy coraz mniejsze możliwości, jeżeli chodzi o sojusze, wasalstwo, Królestwo Song.
毫无本事，还 想惹事，不相骂。
Chcą mnie wasalem swoim. Anding ziemia rolna chcą ode mnie wziąć. Na łeb upadli.
真是无礼！
Byłbym ich wasalem, no to wtedy mieliby totalną dominację. Okej, no tutaj podchodzą kolejne armie. Więc to się, to się, to się nie zapowiada zbyt fajnie.
足 下一定会 为之欣喜。
Yy, prosi o przyjęcie do koalicji. No chętnie. Ale większość sojuszników odrzuciła.
那就下次吧。
Jak to zrobić? Jak zwiększyć ten szacunek? Piszcie propozycje, mile widziane. Chętnie bym zaprosił ich do koalicji.
我 的激情 更盛了。
Wtedy no naprawdę mielibyśmy jakieś szanse. Księstwo Shu-Han dołącza do wojny y, u boku przeciwko królestwu, y, cesarstwu Han. Zhangyan i... Okej, Ma Teng, dobra. Hualanli, przerażający przeciwnik, minus trzy morale. Dobra, tu gdzieś była jedna armia. Hualanli niech wraca tutaj.
坚 定不移。广 谋世教。
Fajnie by było powykańczać tak jakby tych małych sojuszników, tych małych wasali. Hmm, ale nie wiem, czy to jest wykonalne w tym momencie. Dobra, nasza trzecia armia niech podąża. Dajmy jej marsz. Do Anding niech podąża w sumie. Może uda się uderzyć gdzieś tutaj bardziej na południe. Tu nasza kolejna armia.
清六合，
Hufeng awansował, bardzo dobrze. Nie jest administratorem. Własna armia. Obrażenia w walce wręcz przebijające zbroję. Premia do szarży, świetnie. To się przyda, bo on dowodzi kawalerią, więc przyda się na pewno.
大人，愿一切安好。
Nie, ulepszmy miasto Tajun. Tak, ulepszmy, bo tam może być różnie. Więc to się przyda. W Anding coś tam się robi. Dobra, oddajmy jeszcze jedną turę.
我方静候足下达。
Wymiana ekwipunku. Księstwo zapłata.
Dobra, trzeba będzie jeszcze przedmioty porozdawać bohaterom.
今 日你我达 成共识。
Tak, tak. To zrobimy jeszcze w tej turze, żebyśmy byli ewentualnie w pełni gotowi do, wo- do wojny. Żebyśmy już w kolejnym odcinku mogli spokojnie podejmować jakieś działania militarne.
我想足下会同意的。
Przyję- Cao Cao prosi o przyjęcie do koalicji. Bardzo chętnie, tylko ten cholerny księstwo W. Mm. Nie chcę tego. Szacunek, minus dwadzieścia jeden. Dlaczego? Co to jest ten szacunek? To jest pytanie.
甚善。
No okej, tu się w tym momencie trzy armie pojawiły, nie? Więc będzie grubo. Będzie grubo. No nie wiem, ewentualnie jest w stanie, jesteśmy w stanie zawrzeć pokój, ale przypuszczam, że jak zawrzemy Księstwo Shuhan, pretendent do tronu. O, obwołał się cesarzem. Świetnie. No idealnie. Królestwo Shuhan wypowiada wojnę Królestwu Song, więc mamy kolejnego ewentualnego sojusznika. Mm, no oczywiście on nakaże wszystkim swoim tym podwładnym, frakcja zniszczona Liu Zhang, wszystkim swoim podwładnym dołączenie Królestwo Song. Dobra, dobra, świetnie. Jest sytuacja całkiem przyzwoita, wydaje mi się. Okej, może być to. Dobra, dobra, dobra. Nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Tutaj jest pełna armia, więc pytanie wytwórnia narzędzi.
大人 有何吩咐？
Ile tu jest garnizonu? Trochę jest, trochę jest rzeczywiście. Mamy Matenga full H P.
再一次感受到了家的温暖。
Możemy podprowadzić naszą Hualandi, żonę Matenga notabene.
召集商贾，我要视察一下他们 的货物。
I myślę, że ta armia musi się przejść tutaj do Xihe.
团结一心，准备急行军。
Pytanie, co w tym Xihe, port rybacki. Dobra, dobra. Przejdźmy. Obronimy się ewentualnie przed tą armią. I teraz tak, kolejna armia rusza w kierunku Anding.
如获新生。
I zaraz sobie jeszcze zerkniemy na dyplomację. Przemieściłem chyba wszystko, co chciałem. Pytanie, czy Hualanli przerzucać tutaj, czy sobie jednak Ma Teng poradzi.
真是物 极必反。
Ale chyba jednak przerzucę Hualanli.
身心再度融为一体，准 备作战。
Chyba jednak przerzucę. Tak jest. I tutaj gdzieś zwerbujemy jeszcze jedną armię. W ogóle zadania mogę robić. Marang może robić zadania. Dochody z przemysłu, koszt budowy.
Dochody z przemysłu, jak będziemy armię kolejną... A, tylko że on miał dowodzić armią, więc nie wiem. Chociaż może niech lepiej robi zadania. Chociaż nie, on nie jest dziedzicem frakcji, więc może być, może być w sumie dowódcą. Dobra, weźmy Maranga.
全军听令，
Wrzućmy go tutaj.
召集商贾，我要 视察一下他 们 的货物。
Jesteśmy w stanie, przypuszczam, że tą armię utrzymać raczej. Piechota do walki w zwarciu, plus jeszcze... O, dwa oddziały do osłony. Kogoś trzeba mu dorzucić spoza frakcji. Rzecz w tym, że z, z mało z kim widzę ma tutaj korzystne relacje. Ale mamy na przykład, tylko że to będzie dwóch strażników. Aczkolwiek można tak chyba grać na dwóch strażników. Wulan, Wulan Yuan. Hmm, teraz tak, morale plus sześć. Większe kary, tak, ambicja. Dochodu ze wszystkich źródeł, jeśli administratorem. Do zadowolenia, okej. Ona jest w porządku, ja ją wezmę.
我的目标十分明确。
I teraz tak, no nie bardzo chyba jestem w stanie to utrzymać, że tak powiem, całą tą armię. Okej, mamy jakieś problemy z zadowoleniem.
把谋士叫来。
Ona jest średnio zadowolona. Stanowiska jej żadnego nie damy, więc możemy ją ewentualnie awansować. Tak, już wszyscy są generałami, których tu mam, więc awansujemy ją. Może jej to zadowolenie trochę wzrośnie. Trochę wzrosło, może być, więc możliwe, że to się uda utrzymać. I ta armia zasadniczo będzie miała na celu po prostu iść dalej, atakować. No i tyle. Dobra, no sporo się wypruliśmy z kasiory, ale z tym jeszcze jesteśmy sobie w stanie jakoś poradzić. Dobra, dyplomacja, księstwo Shuhan. Czy dam radę ich zaprosić do koalicji?
欢迎，朋友。
Mogę zostać ich wasalem w ogóle, ale tego też nie chcę za bardzo robić. Nie mogę ich zaprosić do... Nie, mogę. Tylko oczywiście oni są na nie. Stosunki z proponującym, dobra, dzielimy wspólnych wrogów, szersze wpływ do planu, szacunek. Znowu ten szacunek, który nie wiem czym jest. E, dobra, no muszę polepszyć relacje w takim razie z księstwem W. Wtedy uda się do koalicji zaprosić księstwo Shuhan i będziemy mieli naprawdę niezłą koalicję e, przeciwko królestwu Song, co oczywiście chcemy, chcemy zrobić. Chociaż księstwo Shuhan to też w tym momencie pretendent, więc może niech oni się po prostu biją między sobą, a my może jakoś na tym skorzystamy. Dobra, czekajcie, na razie oddamy turę. Zobaczymy.
Zobaczymy, co się będzie działo. Tak myślałem, tak myślałem. Hualanli kontra jakieś typy. Jesteśmy obici. Mają elitarną, mają elitarną piechotę, wojownicy je. Mają kuszników. Słaba kawaleria, więc kawalerią mam... Myślę, że jesteśmy w stanie to wygrać. Hmm. Tylko że no liczebnie na, znacznie nas przeważ-, przeważają. Aczkolwiek ostatnio nawet tą zasadzkę udało nam się. No, oczywiście tego już nie zrobimy w tym odcinku. To będzie w odcinku kolejnym, więc tak czy inaczej. Yy, czy przyjmę, czy nie przyjmę. Aha, tylko że muszę... Nie mogę tego zapisać w tym momencie? Mogę zrobić szybki zapis. Dobra, zrobię szybki zapis. Tylko że nie mogę teraz wyjść z gry. A podczas bitwy nie wiem, czy zapiszę. A jak delegujemy? Ciekawe, co się stanie. No, zginiemy. Dobra, nic, no jest szybki zapis, czyli zaczniemy sobie od szybkiego zapisu w takim razie kolejnego dnia. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Czołem.